Jasełek. Występują w tym roku jak zwykle pięciolatki i sześciolatki. Jeśli coś będzie nie tak, przepraszamy, ale była taka <laughs> zaraza, że tak powiem, w przedszkolu, że jeszcze w zeszłym tygodniu było po 5-6 dzieci w grupie, także to jest praktycznie występ przygotowany w tym tygodniu. Także mam nadzieję, że wszystko pójdzie <laughs> jak trzeba. Życzę miłej zabawy, miłego odbioru i pełnych wrażeń. No nie wiem, wszystkiego. Jeszcze raz zapraszamy już.
Próbuję z telefonu, żeby wyjdzie.
A może oczywiście.
Będzie
No, pięciolatki.
Z tamtej strony teraz one są?
Teraz nie no, no trzecia i czwarta grupa tam jest. Trzecia jest 5 i
Tam zawsze były młodsze.
Ja, to jest 5 i 6, to są dwie grupy. Trzeba starszą i starszą, sześciolatki.
A tam nasze też są, ale nie widzieli jednak, bo już Gdzie jest tą koleżankę?
Wyszły. One były na lewo pewnie w sali. On nie jest nie.
Ona tam już widzę tą koleżankę.
To tak będzie, nie? Nie ma na razie jeszcze naszych.
A ta tutaj nie? Nie, to nie jest. Gorzej.
Bo nie ma jeszcze. Jestem Miecia.
Mam czerwone kokardki.
Ojej.
Wiem, że ja mogę panią przeprosić. Dlatego ona cię widziała.
No,
No.
ona ciebie szuka po kości.
Ja machałam jej.
No to dobrze.
Babcia, nie machaj telewizji.
To jest.
Ja mogę tradycyjnie poprosić rodziców czwartej grupy, żeby się schowali. Rodzice trzeciej grupy machają do swoich dzieci. Wszyscy widzą swoich rodziców?
Jak?
Czy jest ktoś od Karolinki? Zaraz mama powie. Super. Stajecie pięknie, trzecia grupa kucnie na chwilę. Kucnie trzecia grupa. Czwarta grupa, rodzice teraz w górę, proszę, machają do swoich dzieci. Wszyscy widzieli? Wszyscy się odnaleźli? Dobra, to teraz wstajemy
Ja mówiłam Jance, że mam szarfę.
i już teraz skupiacie się na
Takie złote. Mówiłam Jance, że złote mam. Żółte.
Tak cały czas pani będzie stała?
Kokardki.
To trzeba było z boku iść.
Z niziutkim ukłonem, z uśmiechem radości. Witamy dziś wszystkich zebranych tu gości. Chcemy wam jasełka pokazać ładne. I proszę się nie gniewać, jak źle wypadnie. Bośmy nie artyści, tylko małe dzieci. I cieszyć nas będzie, gdy brawo poleci.
Kolenda na ziemi, na ciebie kolędujemy. Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, kolenda. Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, dla ciebie kolędujemy. Radość prosto z nieba idzie, nockę rozjaśniła. Najświętsza Panienka dzieciątko powiła. To że w stajence ubożuk najśpieszy, księży drogę sercem także się cieszy. Mienią się w ciemności księżycowe dróżki, kto nim podąża, weselej wróżki. Opuściły swoje baśnie i bajeczki i powędrowały prosto do sopeczki. Wołek kiwa głową, pachnie suche siano. Pora opowiedzieć bajkę na dobranoc. Gwiazda nad sopecką złotym blaskiem mruga. Posłuchaj, Jezuniu, bajka będzie długa. Dziwna to bajeczka, bo to nocka święta. Miłość opromienia ludzi i zwierzęta. Patrz, idzie calineczka, jako krusek mała. Choć z daleka przyszła, wcale się nie bała. Idę z kraju elfów, gdzie jest wieczne lato. Przyniosłam w prezencie śliczny bukiet kwiatów. Niechaj stajeneczka ubogo postoi i niech pachnie ślicznie Panu Jezusowi. Chłodem zawiało.